Dzień dobry, cześć, to jest kanał Czarno na Białych i dzisiaj odcinek specjalnie dziękczynny, ponieważ mamy rok działalności studia Czarno na Białych i jestem z tego mega dumny, że cała ta pandemia nie tyle co nas nie zniszczyła, ale w ogóle zmusiła nas do działania i sprawiła, że to studio, ten kanał, ten Instagram, ta szkoła, że to wszystko po prostu ruszyło równo rok temu, słuchajcie. Mamy dokładnie 365 dni. Jestem z tego mega, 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 mega dumny i to jest miejsce teraz na małe podziękowania i na małe podsumowanie ostatniego, pierwszego roku naszego studia Czarno na Białych. Więc jeżeli chodzi o nasz kanał na YouTubie, to zrealizowaliśmy 35 odcinków emisji. 9 odcinków z serii E-Gwiazda. Zaprosiliśmy, czyli można powiedzieć 9 jakże wspaniałych gwiazd musicalowych. Mieliśmy 3 odcinki estrady, tutaj nie ma za bardzo czym się chwalić, ale estrada w najbliższych miesiącach tak naprawdę wyruszy grubo z kopyta. Będzie kilka fajnych niespodzianek. Było 14 odcinków z serii Biała Strefa, z czego jeden koncert oraz Czarna Strefa miała aż 12 odcinków, w sumie 73 odcinki na kanale YouTube. Mamy na dzień dzisiejszy około 421 subskrybentów. Mogłoby być więcej, kochani, mogłoby być więcej, ale to jednak mimo wszystko jest sukces, że ktokolwiek nas ogląda, jestem z tego mega, mega, mega dumny. Mamy około ponad 350 obserwujących na Instagramie. W ubiegłym roku odbyło się, proszę Państwa, o kilkaset lekcji w zakresie śpiewu, pianina oraz tańca. Kilkaset lekcji. Odbyły się również dwa koncerty. Mój kawałek teatru z udziałem największych i najlepszych polskich gwiazd musicalowych, co by tutaj nie mówić, oraz koncert Białej Strefy, czyli koncert uczniów. Jest mi niezmiernie miło. No ale przede wszystkim udało nam się również zrealizować projekt zespół wokalny Czarno na Białych, więc jestem mega z tego dumny, że taki zespół powstał, że jest tam nas już nawet ponad, podchodzimy pod 30, chyba że jest tam aż 30 osób w tym zespole wokalnym, że udało nam się pomału ruszyć z tańcem. To jeszcze raczkuje, ale to się będzie coraz bardziej rozwijało, ja w to wierzę. Wydaliśmy ponad 50 kubków czarno na białych. Każdy uczeń, który przychodził do nas i kupował pakiet lekcji, czy pianina, czy śpiewu, otrzymywał od nas taki kubek, ale również kubki wysyłaliśmy wszystkim, którzy kupili. Jeden tam był chyba jakiś najdroższy bilet na koncert, mój kawałek teatru. Więc jeżeli chodzi o takie podsumowanie, to by było tyle. No jeszcze pomijam, że wylałem około 5 litrów wody do techniki LuxVox oraz kupiłem około 50 opakowań wokaleru, co by nie stracić głosu prowadząc kilkaset lekcji wokalnych. No i najważniejsze, podziękowania. Na początku muszę podziękować tak naprawdę przede wszystkim jednej osobie, a mianowicie Anecie Puławskiej, która była pierwszym menadżerem studia Czarno na Białych i która tak naprawdę zmotywowała mnie, żeby ruszyć z tym studiem, żeby to zrobić, żeby się nie poddać i się przede wszystkim nie bać, bo ja jestem trochę taki, że sam po prostu bym się na taką wodę nie rzucił. Więc dziękuję Ci, Aneto, gdyby nie Ty, to na pewno dzisiaj nie byłoby tej pierwszej rocznicy, oby tych rocznic było jak najwięcej. Dziękuję Beacie Stasiak, że prowadzi nam cały czas zespół wokalny. Dziękuję Patrycji Woźniak, że zawsze zastępuje mnie w roli trenera wokalnego, kiedy muszę gdzieś tam grać w teatrach muzycznych i kiedy nie mogę prowadzić zajęć. Dziękuję wszystkim. Dziękuję obecnemu menadżerowi Arturowi Gancarzowi, który po prostu ogarnia tak naprawdę wszystkie kolory czarno na białych. Wprawdzie są ich tylko dwa, czarny i biały, ale paleta zajęć Artura jest po prostu... ona się nie kończy. Dziękuję Paulinie Skowrońskiej, która ogarnia nam Instagrama i wszystkie grafiki, które widzicie na YouTubie i wszystkie plakaty i tego typu właśnie wszystkie graficzne rzeczy. Więc podziękowanie również leci dla Pauliny Skowrońskiej, czyli dla naszej Skowro. I dziękuję Wam, moi kochani widzowie, że oglądacie kanał Czarno na Białych. Mam nadzieję, że wyciągacie z tego jak najwięcej wiedzy wokalnej i że macie jak najwięcej gdzieś tam też fanu oglądając chociażby E-Gwiazdę czy jakieś moje inne durnoty. Dzięki Wam bardzo, trzymajcie się. Jeszcze raz dziękuję, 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 dziękuję. Życzę całej ekipie Czarno na Białych kolejnych rocznic. No i niech moc będzie z Wami i z nami przez następne lata, czarno-białe lata. Trzymajcie się, nie poddawajcie się, rozwijajcie się, oglądajcie nas, subskrybujcie nas, lajkujcie, wspierajcie naszego Patronite'a, a tych akcji, tych wszystkich rzeczy, tych wydarzeń, które planujemy, gdzieś tam kilka jest fajnych planów, będzie ich jak najwięcej, jeżeli tylko będziemy też mieli Wasze wsparcie. Subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia, cześć.